Zapraszam na G2A z kodem ESSEN. Macie 3% cashbacku. Linka macie w opisie. A, czyli ja.
<laughs> Serio?
Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Uno Bruno. Jest ze mną Agnieszka.
Jestem.
Jest Ula.
Jestem.
Jest Wojtek.
Jestem.
Agnieszka klika ready, start, coś tam. Nie pamiętam, co tam się klika.
Tak.
O, właśnie, i ruszamy.
Ogólnie jak mnie przywitałeś, to połykałam frytkę właśnie.
No właśnie słyszałam.
I takie, aha, dlaczego mnie...
<laughs> Że tam
Dobrze, że połykasz.
Dobrze, że połykasz. No co?
Bo szkoda frytki by była, jakby
dawno tak nie wyplułeś.
No, dawno, dawno już nie wypluło.
wypluła. A co my... O Jezu, flip.
Dobrze,
To już mówiliśmy.
No przecież było mówione.
się zaczyna widzę. Masz breakdowna?
O, aha.
Teraz trzeba skupić.
Ja mam.
My chyba wszyscy mamy.
<laughs> Witaj w klubie.
A, niech będzie.
A, od razu już jedzie.
Tak, z grubej rury.
No.
A, wydupiaj.
Aha. No sobie, Aga, poczekamy.
<laughs> Musiałam poczekać, aż mi się talia załaduje.
O, wydupiej.
To nie rzutuje, że Ula jesteś w dobrym miejscu.
Aha.
Tak.
Się okaże.
Co ty na 9-6 klikasz, ty?
No jest w dobrym miejscu, bo jest... A co, masz za problem?
Mam trochę. No, zmienię ci kolor.
A może ja co zmienię na ten?
A wiesz co, że jesteś chamicą?
A co?
Pewnie nie ma czerwonych.
No bank nie ma.
Wygniataj.
O.
O ty chamiu!
No i teraz ciągniesz do koloru.
Wiecie, co wam powiem?
Wiesz co?
Jest.
<laughs>
Jeszcze to waliła innym kolorem.
To wiecie, co wam powiem?
Dokładnie. No a ty też dowalisz?
Wojtek.
Dam ósemkę, bo nie mam nic innego.
<laughs> To ma sens. No to ja siódemeczkę. Ej, chyba wibruje mi znowu.
Nie słychać.
A ja kuźwa nie mam koloru. O, dobra, masz.
Ale jak spadnie, to się przestraszę. Odłączyłam właśnie. Tak. Disconnected.
Disconnected.
Disconnected, connecting people.
Oj, Ula, Ula.
No bo dowaliły tym niebieskim.
No.
O Jezus, masz problem.
No bo mam 3000 niebieskich kart, no.
No, Ulka na 3 czy tysiące?
Tak.
Chciałbym, żebyś tak moją wypłatę mnożyła.
<laughs> I teraz muszę ciągnąć.
<laughs>
O, nie muszę, bo mnie Wojtek uratował.
Za to ja muszę. A już nie.
No to cię...
Zamuszyłeś. <laughs> Ktoś cię zmusił?
No ty mnie zamuszyłaś.
Zamuszyłeś.
<laughs> Ej, nie ma breakdowna.
Ej, ale żółtego to ja jeszcze nie widziałam dzisiaj.
<laughs> Aha.
Aga też nie zobaczy.
Kamiu. Jest takie opóźnienie.
No to... Nie to! Kurwo!
Oni nas stopują, Ula. Just say.
Ja nie chciałem tego dać.
Ja nie wiem. Gug, wygraj to.
No, no.
Oto masz to.
<gasps> Ty jesteś chamski.
Dlaczego?
No bo tak.
No bo tak. Ani spać, ani się położyć.
Był Co?
Jezus.
Kuźwa, i mam melodyjkę w głowie.
Ej! O nie. Przepraszam.
Pym, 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 pym.
Ani spać, ani się położyć.
Impra.
No kliknąłem
Właśnie, chamiu!
Uuu.
przecież!
Masz chamiu!
Ale gówno.
Jakie ma szybkie palce.
A ja mam breakdowna, nie wiem, jak to sklikłam tej, no bo jest jakieś opóźnienie.
Jesus. No ja Najlepsze jest to, że kliknąłem, nie?
Wiesz co?
Ale ty masz, nie?
Ta, magiczne słowo, kuźwa.
Nie, nie ma plus. Ty masz plus 5.
O!
To jedno.
A teraz bym to wygrał. Ja bym nie rzuciła tego plus 5.
Serio?
No.
Ja też bym wygrał, gdyby mnie nie zbadżyło ten.
Ale... Aha.
No, te parę sobie wygraliśmy.
Nie chcę nic mówić, ale Tomeczku, ty nagrywasz. Jak ty masz wygrać?
O właśnie.
Bo chcę.
No.
Bardzo dobre pytanie.
Muszę, bo chcę.
No, muszę, no, zamuszę.
Ta, na, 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 na. Są pieniądze, czy nie?
Jakie uno? Weź wygniataj!
<laughs> Weź wygniataj ty.
20 jeszcze mi dodaj, ty.
Dobra, Wojtek zaraz mi dowali plusem. Jezu, czego tam.
No mi ulka dowali, no nie.
Dobra, jedź, Agę.
Chciałam, ale boję się, że bym udupiła Agę.
Ale co ty masz, Tomek?
No i do koloru.
Kurde.
Masz, jedziesz do morskiego.
Jedna, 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 jedna.
Ta jaka tam...
<laughs> Ej, oni mnie bullyingują, Ula, słyszysz? O.
No i o, jest!
No i... O tak? Zobaczymy, czy ty sobie też tak wróżysz.
A ja mogę pizzę pociągnąć, mi tam nie zależy.
Ej, oni nas bullyingują. Weź Ula ich tam sklej.
No zaraz ich skleję.
Proszę o zamknięcie rozporka.
Kurwa.
No co jest?
Kurde.
<laughs> Czy są pieniądze, czy nie?
Stary Mary!
Tiruriru.
Pięknie. Robisz mi ból.
<laughs>
Weź mi jeszcze telepatycznie podpowiedz kolor.
Ej, to jest...
Nie no, nie można tak oszukiwać.
Kto oszukuje?
Ja myślę, że trzeba.
<laughs>
Wojtek powie, że masz coś.
No nie, muszę ssać.
Tomek, masz plusa?
Jezus Maria. To pościj tak, żeby było plus 4.
Żalka.
5.
Kuźwa, to jakbym wiedziała, że nie masz, to bym ci jeszcze dołożyła.
Nie. <laughs> Wojtek.
Jezus.
Wojtek?
Grała?
Nie.
Jo,
Tak.
No buch!
wygrała, jojoba ty. No ile?
No dobrze, dobrze, dobrze.
<laughs> Miałam jedną kartę.
No ty nie masz po prostu tego. Hamulca.
No nie. Widocznie nie chcę ulec.
No i co?
No i co?
Macie klapsa.
<laughs>
To nas bije.
Indeed. Nie no, hit. Plom, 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 plom.
Dobra, zrobię tak.
Boże, Ula, ty też naciągniesz?
Let's get it started in here.
Plom, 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 plom.
Choose wisely.
O, zrobiło mi plom, plom.
Nie. To ci blom blom zrobiło.
A, różne takie. Oho.
Wykrzyknij go.
Mhm.
Nie słyszałem.
Ale coś tak trochę chyba na wykończeniu ten wykrzykniko.
No, no już się jej tam wkład kończy.
<clears throat> Taki słaby psik był.
Plom, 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 plom.
Bateria za słabe.
Pewnie używała.
Plom, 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 plom.
Plan, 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 plan. Plan, plan.
Wojtek, ty nie masz żadnych fajnych kart?
No nie mam właśnie.
A co ty masz na zamiar, że fajne, że co?
Ale ja tylko jemu mówię, pytam się jego, co ty już się oburzasz?
Albo mam i zostawiam na czarną godzinę.
Ale bo chodzi ci o plusy na bank.
A może się kolejka zmieni i będzie do Ulki celować?
A może kuźwa będziesz miły dla mnie w
A na
Ale ja nic ci nie
końcu?
bank na to liczyłeś, Tomek.
powiedziałem.
Czemu jesteś niemiły dla mnie?
Ja jestem bardzo miły.
Nie, ciągle mnie bullyingujesz na tym odcinku.
A skąd? Jeszcze nie zacząłem.
Bullying, bullying, bullying.
Chamico.
Tyry, tyry, tyry.
Po prostu nie chcesz, żebym wygrała.
Nie no, bardzo chcę, tylko że w innym odcinku.
Aha.
<laughs>
Ty, to kto... Dobra, to kto chce... Kogo byś chciał widzieć na twoim odcinku, żeby wygrał?
Mnie?
Kogo?
Mnie?
A ty nie jesteś za dużym egoistą?
Nie?
Jedziesz z nim, Aga, plus 5.
<laughs> Nie mam. Kurwa.
Pym, pym, pym.
Najlepiej to jakby Ula, ja i ty, Aga, miał ten.
Hamulcu ty. Co, wygraną?
Po piątce.
Aha.
A żeby Tomek nie miał. Wtedy będzie 15 wleci.
<laughs> O Jezu, on by tego nie przeżył. Nie, najlepiej by było, jakby Tomek zaczął, później Ula, później ty, później ja.
A, no, no, no.
Oh my goodness.
By karma wróciła.
Ale nikt nie wie, czy mam, czy nie mam.
No, to zacznij.
Co zacznij?
No zacznij.
Pym, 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 pym.
Ty hamulcu.
Sprawdźmy, czy nie masz.
<gasps>
<laughs> Nie masz.
Czerwona jedynka.
Szalka. No bo ja nie spojrzałam, co wy ma...
<laughs> Aha, Ulka!
Ja pier...
Ja pier...
Serio?
Jesus Christ.
Ja sobie tu siedzę cichutko, żeby jakoś Adze pomóc.
No. Ej, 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 ale patrz. Patrz, w którą to idzie.
Ale już nie ma plus piątki.
Ja wiem, w którą to idzie. No już się jednej pozbyłam.
A, że ona miała czerwoną jedynkę.
Nice.
Co za kuciap.
Brawo!
Gratulacje.
Pogratuluj mi, Tomku, a nie.
No przecież podziękowałem ci. Znaczy gratulowałem. Jeszcze raz.
Dobrze.
Pogofrowałeś?
Nie, jeszcze nie gratulowałem.
Dobrze, jeszcze raz. Dobrze, to już mogę przegrywać.
To jeszcze raz?
A ja jako
No
Tak, tak, tak.
jumbo, ja, je.
tak, no bo za krótko chyba. To się...
Ejo.
Za szybko, żebym wyglala.
Co?
Boże, co to za karty z dupy wzięte?
<laughs> Którą to idzie? Ach, we właściwą do Tomeczka.
Stronę Uli.
O, co zabrzmiała jak groźba, nie?
Najgorsze jest to, że Ulka ma 2 razy plus 5.
Tak?
No Aga też.
Nie, jak ma.
No, jasne.
Tomku, przyjrzyj się lepiej.
Dobra,
Nie chciałbyś widzieć swoje.
nie buflujcie mi. Jak to się mówi? Blefujcie.
Nie buflujcie, buflujcie?
Blufujcie.
No nie wierzę.
<laughs> Co?
A co?
Męczku.
Agnieszko.
No, dlaczego?
No bo taki kolor, no.
Aga?
O, jest ja?
No ty!
A na co ty czekała?
O.
No, pięknie, Aga.
Are you normal, babico?
Nie.
Nie, już tego pada dawno nie słyszałem.
<laughs>
Ciekawe co robi.
<clears throat>
Już jest zajęta.
No.
Mhm. Nie, zminimalizował mi się ten grę.
Gry.
Mhm. Kto to dał?
No Ula.
No, okej. Ej, ale wkurzające są te lagi.
No, trochę tak.
Troszeczkę. Ale przynajmniej nas nie wywala.
Mnie to bardzo denerwuje. Albo dobrze, że nie mamy już tych, jak się nazywa, randomów, jak kiedyś. Pamiętacie, jak nam ten robiło źle?
O, to było straszne, no.
Tomeczku, lubisz stać?
Ale myślę, że teraz chyba by nie...
Postoję, bo muszę nos wysmarkać.
<laughs> O Jezus. Ale wydaje mi się, że teraz by to chyba tak nie lagowało, jakby byli randomie, bo już w sumie nie blokuje się jakby gra, tak? Bo wcześniej to były te problemy, że się blokowało.
Trzeba się wysmarkać.
A u kogo to było, że ktoś właśnie jakiś random dołączył i nam całą grę zablokował?
Chyba
U wszystkich chyba się zdarzało.
Ojej.
<laughs> Ojej!
Ojej.
Wojtusialka?
To.
O.
<laughs> Już panika.
No bo.
To tylko plus 4 by było.
No teoretycznie.
Jak to było? Ku, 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 ku.
A kur, kur.
Kur, kur, kur.
<laughs> To było dobre. Kur, kur, kur.
No daj mi kliknąć, gro.
Najgorsze jest to, że czasami się klika to, czego nie chcesz.
A no, to mi się tak parę razy zdarzyło.
No mi w wcześniejszej rundzie właśnie. To ci stopa dałem.
A wy też tak macie, że jak czekacie na waszą kolejkę, to już trzymacie na tej
Okej.
No, czasami no.
karcie i chcecie klikać?
Pym, pym, pyrym, pym.
Ja się zastanawiam czasami.
Ja się trzymam krzesła aktualnie.
<laughs>
<laughs> Bo jak się nie będę trzymać, to zjadę jak taki flak.
Hity, satelity.
Ti, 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 ti.
Ty chamiu!
Tylko Tomek traf z kolorem.
No, traf z kolorem, Tomek.
Kuźwa, dlaczego ty masz uno?
Masz 25% szans, że trafisz wagi kolor.
Dobra, na pewno nie będzie miał tego.
<laughs> Nie wierzę.
Nie, co jest? Co?
Kurde, mówię, dam inny kolor, żeby nie było, że ja mam czerwony. Za chwilę Wojtek mówi, zdecyduj się z
Nie.
Miałeś czerwony?
kolorem. Mówię, dobra, dam czerwony, to ja trafię, a ona pewnie tego nie będzie miała.
Piękne.
Nie wierzę. Okej, to ja mam nadzieję, że wam się odcineczek podobał. Agnieszka dwa razy wygrała, możecie jej pogratulować w komentarzach. I była Agnieszka.
A, synku, synku, byłam.
Była Ula. <laughs> Jezus.
Była.
Naucz się mojego imienia, to się pożegnam.
Była Ula.
Byłam.
Był Wojtek.
Byłem.
I byłem też ja, więc do następnego razu. Pa, pa.
Pa!
Pa!
Pa.